W tym filmie zrobię wielkie wojny cywilizacji w Worldbox. Czyli tak, najpierw muszę sobie tutaj wybrać ludzi, niech będzie jakiś zwykły człowiek. I dobra, i trzeba tutaj zrobić jakąś pierwszą cywilizację, tutaj. I każda z tych cywilizacji niech, niech ma na początku po sto ludzi. No tutaj kliknąłem, że aż sto dwa, ale to nie będzie duża różnica. Druga cywilizacja mogłaby być na przykład o tutaj. I oni też będą mieli coś około sto osób, dobra. I mogę zrobić jeszcze na przykład trzecią na tej wyspie. I niech to będą na razie tylko trzy cywilizacje. No w sensie na razie, już chyba do końca będą tylko trzy. I sobie będę teraz patrzył, jak sobie tutaj radzą, później im się jakoś ułatwi gra albo utrudni. Tutaj sobie kliknę, żeby zmienia bieg czasu. O, niech to leci jak, tak szybko, jak tylko się da. Zobaczymy, jak oni się tutaj rozwiną. I czy tutaj będą ze sobą walczyli, czy coś. Tutaj jest wiele na przykład utrudnień, na przykład jakiś meteoryt, można go na przykład zrzucić gdzieś, ale jeszcze tego nie będę robił. Trzeba dać im trochę czasu, żeby się rozwinęli. Tutaj gdzieś powinienem mógł zobaczyć, który jest rok w grze, ale ja jeszcze nie za bardzo nie ogarniam tej gry, ale wiem, że taka opcja w tej grze jest. Okej, tutaj ich jakie, jakoś te wioski się rozwijają. Tutaj, o, dziewięćdziesiąt dziewięć osób, czyli tutaj jakoś poumierali. A dobra, tutaj dziewięćdziesiąt siedem, no, czyli tutaj umierają, ale no tych ludzi trochę ubywa, trochę się pojawia. Oho, kolejne cywilizacje się jakieś robią, ale to są już takie mniejsze. To, nie, to po prostu miasta są, no ta. Tu jest stolica, tutaj jest jakieś inne miasto po prostu, kysyky. Mógłbym im na przykład zmienić kolor czy coś, żeby się bardziej wyróżniał. Wiem, że da się w tej grze to zrobić. Chyba się da. Tutaj są jakieś dokładniejsze informacje co do tej cywilizacji. Ciekawe. Co to jest? Bo ja jeszcze tą grę poznaję. Mogę to na przykład postawić, to jest wulkan, gdzie by to postawić, tak żeby nie popsuć jakoś gry, gry, ale też żeby coś się stało. Na przykład tutaj. Aha, tutaj coś takiego jest, no dobra. To może im chyba ułatwić, jakby mieli się tutaj bronić przed kimś. Oho, tu jakieś bitwy są, tu jakieś pierwsze wojny są. Tu są podbijani przez coś. Ty łódka? O, łódki już mają, ciekawe. O, tutaj się już coś rozwijają, tutaj jakąś farmę sobie postawili. No nie no, na razie to są po prostu wioski, co nie? Tu gdzieś powinno chyba... No, wioska. Trzeba im dać trochę czasu po prostu. Tu coś się dzieje. No ale nie no, tutaj te Neapent się daje radę jakoś bronić. Oho, a tutaj pali się. Aha, bo to... Bo tutaj już wulkan leci po prostu i tutaj mają problemy chyba z pożarami czy coś. Nie, to ognisko jest, dobra, nieważne. Ale i tak ten wulkan będzie im tutaj przeszkadzał pewnie. No nie, no tutaj już są ewidentnie jakieś pożary. Ale ci się rozwinęli, ale już tutaj statek mają mocny. No wydaje mi się, że ta zielona cywilizacja jest na ten moment najgorsza po prostu. O, tu jest rok dwudziesty czwarty. A gdzie jest tryb map? Bo wiem, że tutaj jest coś takiego, mo- można się odpalić. Oho, tutaj coś się dzieje. Tutaj ze sobą zamierzają się bić czy coś? Co to za ziomek? Ty, no biją się normalnie. Yy, to coś po lewej stronie się bije z tym czymś po prawej. To coś po lewej jest według mnie na ten moment najlepiej rozwinięte. Okej, oni sobie tutaj zakładają kolejne miasto. Yy, zielona cywilizacja. To, ta po prawej będzie czerwona? Nie, ta jest bardziej fioletowa, ta po lewej czerwona, myślę. Chwila, chcę ogarnąć, gdzie tutaj jest tryb map? Nie wiem, ale coś takiego można w sumie kliknąć. Inspiracja. Okej, czyli Tutaj mogę klikać, żeby na przykład ktoś sobie zrobił sojusz czy coś. Ale dobra, tutaj już chociaż widać, gdzie są granice po prostu danej cywilizacji, więc git. No nie, no tutaj ci też już mają jakieś statki, sobie będą pływać tutaj, a ci zielony... Zieloni też mają już statki, ale mają najmniej ludzi po prostu. No wydaje mi się, że ta cywilizacja jest na ten moment najlepsza. Ty, co to? Jakaś kopalnia to jest, czy co to jest? Nawet nie wiem. Okej, oni sobie tutaj pływają, te statki przepływają, pływają obok siebie, więc tutaj nie ma żadnej wojny póki co. No ale tutaj im już wulkan dochodzi. To w sumie można im jeszcze bardziej utrudnić sprawę, bo skoro oni tak się tutaj spalą, to chwila, tu widziałem coś takiego jak deszcz magmy, tylko mus musiałbym to znaleźć. Natura i katastrofy. O, to mogę postawić. Oj, nie wiem, czy im za bardzo nie popsułem tym gry, bo to jest chmura, która daje po prostu ogień. Oj, ludzie tutaj umierają. Dobra, ej, chyba im za bardzo zniszczyłem tą grę na ten moment. To, nie wiem, chmura lawy, to innym też mogę utrudnić. Albo nie, po prostu im ułatwić. Chmura deszczowa teraz. Niech będzie chmura deszczowa tutaj. Deszcz im się pewnie przyda. A co gdyby tak jakiejś cywilizacji ciągle, na jakiejś cywilizacji ciągle padał deszcz? Na przykład tutaj. O nie, ej, ludzie umierają tutaj od deszczu. Czemu? Ale żeby aż tak? No w sensie, czy ludzie kiedyś serio umierali od deszczu? Jest czterdziesty czwarty rok. Nie wiem, ile im czasu dać tutaj, żeby coś więcej się działo, ale wydaje mi się, że tak do setnego roku, może dwusetnego. A tej cywilizacji nic nie utrudniłem, to oni tutaj tak mają ciągle ciepło, to co gdyby tutaj spadł śnieg nagle? Chmura śnieżna. Okej, nic się nie stało, ten śnieg się chyba będzie topił, to jeszcze więcej, dużo tego. A w międzyczasie przypomnę ci o zostawieniu łapki w górę i suba. Również odświeżyłem opcję wspierający, teraz jest tylko jedna opcja wspierania za dwa złote. I tam pododawałem trochę opcji, więc jeśli chcesz, to możesz sprawdzić, ale to dobrowolne jest to raczej logiczne. Oni nie powinni chyba zamarznąć na śmierć, a też tym się będzie obrywać teraz. Oni tutaj ciągle umierają. A mógłbym im zgasić to ognisko? Chyba nie. Dobra, nie, bo ja tutaj za dużo im utrudniam. Trzeba dać jeszcze czas na rozwój, ale za bardzo tym tutaj po prawej stronie utrudniłem grę, myślę. No ale ci sobie jakoś dobrze radzą, więc chwila. Linie wojenne, no tutaj cały czas jakieś wojny są. Aha, oni się tutaj biją w ogóle cały czas ze sobą. Ekom ciągle jest atakowane, a ja się dziwię, czemu oni sobie tak źle radzą. To zobaczymy, która cywilizacja tutaj do końca przetrwa. Na razie tutaj zieloni atakują, a Ekom sobie niezbyt dobrze radzi. Tutaj jakąś... Oni przejęli to miasto, bo to wcześniej było tych, tych o tutaj. A tutaj teraz widzę, że dużo pada i to nie z mojej winy. Okej, linia wojenna. O! Tryb królestw. Oho, coś takiego chciałem. A to nie jest królestwo? To nie jest królestwo? Aha, to coś zniknęło. Czyli oni się poddali, czyli już jedna cywilizacja tylko pozostała. Ciekawe. Okej, ci zieloni na dole są o wiele lepiej rozwinięci teraz widzę, bo oni mają też więcej miast tutaj. No to trzeba jakoś tym kolegom ułatwić na górze. Teraz ciągle pada, więc można by im dać trochę słońca czy coś. Moneta nieskończoności, co to robi? Usuwa połowa populacji tego świata? No nie, nie chciałbym tego. Bomba krabowa. Aha, to czegoś takiego nie chcę. Stać się, stań się ogromnym krabem, a ja wiem co to jest, dobra, to tego jeszcze nie będę robił, ale chcę tutaj coś ocieplić, więc chwila. O, wulkan też tutaj już jest mniejszym, mniejszym zagrożeniem, widzę. Nie, chwila, tutaj było coś takiego, żeby po prostu ocieplić. Było coś takiego. Nie, ja kraba postawiłem, a ja nie chcę.
I to wybucha. Ej, dobra, popsułem, popsułem. Ale ja to naprawię, ja to naprawię. Deszcz, deszcz zaraz ugasi pożar, a ja im po prostu postawię ludzi. Trzeba im oddać to, co im zabrałem. Tylko że oni będą musieli się odbudować. To zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Damy im tutaj dwieście aż. No, prawie dwieście. A tym też by wypadało tutaj utrudnić, żeby było porówno. Więc im można zrzucić meteoryt na, na ich statki tutaj. Niech póki co nie mają statków. Okej, teraz powinienem po prostu czekać, aż się znowu będą rozwijać, żeby jakoś im tutaj nie utrudniać te, tej rozgrywki mocno. A ja chwila, bo ja grę spowolniłem, ja chcę ją przyspieszyć znowu i zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Tryb królestw, no ci zieloni mimo tego i tak są lepiej rozwinięci, tutaj już walczą ze sobą. Tu dochodzi do jakichś bitew, tu coś się dzieje, oho, tu się klepią. Tutaj dochodzi do jakiejś bitwy, ale ja tutaj przeszkadzać nie zamierzam. Ty, jakieś wybuchy są, ty, armaty już są, pa. O kurde, to już się tutaj nieźle rozwinęli. Chwała nowemu królowi, okej, tutaj są jakieś eventy, których ja niezbyt ogarniam nawet, w sensie, bo sobie patrzę na co, co się tutaj dzieje po prostu. Tutaj się obok farmy biją po prostu, nie dowierzam. No a ci, których obstawiałem w sumie, że mogą tutaj wygrać, na ten moment przegrywają. Czy to nowa cywilizacja, jakiś Noron? Ta nowe cywilizacje się tworzą. Ej, to git, to git. To trzeba ich, im jakoś tutaj ułatwić rozgrywkę. Trzeba do, dodać im tutaj ludzi, bo ludzie po prostu uciekają z tych cywilizacji. A tutaj też się znowu coś klepią. Chwila, chwila, chwila. E, kto z kim? Nie, oni się tutaj nie biją. Z kim oni się tutaj klepią? Nie wiem, bo im tutaj ludzi ubywa, ale oni z nikim się nie biją. Co tu się dzieje? Ej, tu są legitnie już wybuchy, tu są jakieś armaty. A, i burze. Ale to jest nie z mojej winy, nic tutaj nie klikałem takiego. No a ci tutaj zaczynają dominować. Tutaj powstał jakiś Griham teraz. Aha. No to dobra, to ciekawe, ale to jest cały czas atakowane. No nie no, Eregyn, tak nazwali sobie cywilizację, tutaj dominuje po prostu tą rozgrywkę. To chwila, to mam plan. Niech oni tutaj zrobią sojusz, warstwa sojuszy. Nie, ja chcę to i, i żeby tutaj sojusz między nimi był. Tylko jak to się robiło, żeby tutaj... Bo ja to przed chwilą widziałem. Chwila, zwierzęta? To chyba gdzieś tutaj, czy nie? O, jest, no. Przyjaźń. Niech ci się zaprzyjaźnią z tymi. To się chyba tak robi. I niech się jeszcze tutaj tak zaprzyjaźnią. I niech tutaj będzie po prostu sojusz. A nie, zmuszę królestwo do zawarcia pokoju. Ha, czyli jak kliknę tutaj, to nie będą mieli sojusz? Aha, dobra, coś takiego. To chwila, niech oni się tu wszyscy tak połączą. Okej. I tutaj teraz będzie... Oho, tornado się pojawiło. Ale nie no, tutaj są ludzie, ale tutaj jest jakaś apokalipsa dosłownie. Okej, warstwa sojuszy i tutaj jest jeden wielki sojusz kontra ta jedna cywilizacja, która dominuje. A to chwila, to ja bym temu sojuszowi mógł tutaj jakoś pomóc. Każdemu dołożymy trochę ludzi i zobaczymy, jak sobie poradzą. Żaba. Zobaczymy, jak sobie poradzą z żabami. A jak ci sobie poradzą z żabami? Bo tutaj ci są o wiele lepiej zorganizowani, ci na dole, ci na górze muszą się trochę odbudowywać też, ale jakoś sobie radzą. Czy tu cały czas jest wojna? Linie wojenne, tryb wiosek. A to jest też kilka różnych religii. A co ci serio ciekawe. Oho, tu się coś dzieje. Tu coś się działo, ale chwila. Nie no, tu póki co chyba żadnej wojny nie ma. Który jest rok? Zaraz będzie, zaraz będzie rok setny, okej. I to jest jakaś epoka łez, okej. Później będzie epoka księżyca, epoka chaosu.
A nie, czy ja mogę sobie po prostu wymienić epokę? Okej, dobra. Ja też poznaję teraz tą grę. Epoka chaosu, co tu się będzie działo? Świat jest taki bardziej czerwony. Epoka rozpaczy, epoka popiołu, epoka nadziei. Niech będzie znowu epoka nadziei. Niech tutaj się wszystko ogarnia. Trzeba im dać chwilę, żeby się tutaj po prostu ponaprawiali. Póki co nie ma żadnych wojen. Nie ma żadnych wojen, co nie? No nie ma. Jest jeden wielki sojusz i zobaczymy, jak się będą rozwijać. Trzeba... Trochę się podziało, trzeba im tutaj dać znowu czas, żeby się porozwijali. Ty, co tu się dzieje? A nie, tu farma jest, myślałem, że to jakiś pożar idzie. Dobra, za, za długo się tutaj nic nie dzieje. Mógłbym jakiś pożar, pożar zrobić, ogień i tutaj to coś spalić. I zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Czy mają taką technologię już, żeby jakoś sobie z pożarem poradzić? Nie no, spaliłem im tylko farmę, ale jakoś sobie tutaj radzą, to git. Też na następne filmie mogę jakieś modyfikacje pobrać, żeby ten czas na przykład leciał szybciej i żeby tutaj zamiast coś się działo w setnym roku, żeby się działo na przykład w tysięcznym, bo taka modyfikacja w tej grze na pewno jest. Więc w sumie też mógłbym to ogarnąć. A gdyby powódź im zrobić, to by mogło być ciekawe. Albo o, temperaturę zmniejszyć, ja tego szukałem wcześniej. Niech ta cywilizacja będzie taka bardziej zimowa. Co jest? Nie widziałem, ale coś tu wybuchło. Pewnie jakiś meteoryt spadł czy coś. Gdyby tutaj na przykład zrobić dosłownie zimę, a ten śnieg zaczyna topnieć, dobra. To mogę im jakoś sobie pozmieniać w ogóle te yy, biomy, że tak to nazwę. To im można coś tutaj po prostu posadzić, żeby zobaczymy co, jak sobie z tym poradzą. Albo mogę, mogę im pomóc i chwila. Tutaj na przykład postawić im srebro. O, można im postawić coś takiego. Na przykład tutaj. I zobaczymy, czy to będą wy wydobywać. Im postawię srebro, a tym czymś, tym tutaj kolegom postawię to coś. I czy oni to będą wydobywać? Ta, ogarnęli sobie jakieś kilofy i wy wydobują. A ci? No ci też coś tutaj robią, dobra. A coś z tym będą robić ciekawszego? Złoto jest jeszcze, wulkan. Dobra, to im postawię dużo złota i zobaczymy, co z tym zrobią. Dużo jakiejś innej rudy też. Okej, zobaczymy, jak sobie z tym poradzą. Okej, już tych rud tutaj jest coraz mniej, widzę. No ci też tutaj coś sobie kopią, to git. A coś im się zmienia w ogóle tutaj? Aha, oni tutaj składają te rudy po prostu, ale oni coś z tym będą robili? No pewnie, no pewnie będą. Co to w ogóle? Aha, to kwiatek, ale duży kwiatek. A chwila, gdybym postawić dużo jakichś dziwnych zwierząt, krowy, to chwila, to ja tym chyba muszę spamić, bo tego się nie da przytrzymać. Dobra, tutaj będzie dużo krów, a ci dostaną dużo kurczaków. Zobaczymy, czy jakieś farmy z tego będą robili. O, i niedźwiedzie, niedźwiedzie to można tutaj dać. Aha, i od razu pożar. No to nieźle. I ludzie tutaj umierają, ale ich tutaj dużo umiera, co jest? Zobaczymy, co z tym zrobią. A piranie? Aha, nie, ja to na statek postawiłem, im statek zniszczyłem. A nie, oni w ogóle będą niszczyli statki. Co jest? Aha, jakiś achievement zdobyłem, dobra, nieważne. Postawię tutaj dużo piranii, to ich zmusi po prostu ulepszyć swoje statki zapewne. Tutaj te statki już wyglądają jakoś lepiej. Okej, czy coś się tutaj zmienia w ogóle? Postawiłem im dużo rud, powinni coś sobie pozmieniać. Teoretycznie też. A jest po prostu woda, jak jest ogień, to woda też powinna być. Ja chcę jakąś powódź tutaj może zrobić. Co gdyby tutaj ciągle padał deszcz? O, ja im mogę przyspieszać, żeby to szybciej rosło, to chwila, to ja to mogę zrobić. Tutaj. Okej, niech będzie coś takiego. Szaleństwo, istoty oszaleją i będą się nawzajem atakować. A to tylko w danym miejscu, rozumiem, ta? To na przykład tutaj to można zrzucić.
Nie! To wszędzie. Jak to odkliknąć? Chwila, chwila, ja to naprawię, ja to naprawię. Yy, przyjaźń, przyjaźnią to naprawię, na pewno. Nie, chyba tego nie naprawiłem. No ej, powinna być jakaś opcja, żeby to odkliknąć. Chwila. Automat komórkowy jakiś? Co to? To jest jakaś... To jest jakieś coś dziwnego po prostu, ta i to ma się rozwijać, ta? Epoka rozpaczy, aha, to dlatego też się coś zmieniło, dobra. Ale ja chcę epokę nadziei. Oho, zima nadeszła w ogóle, co jest? A nie, w epoce rozpaczy chyba po prostu była zima, bo teraz ten śnieg topnieje, a teraz? Teraz znowu się pojawia śnieg i jest ciemno. Dobra, to zobaczmy, jak sobie coś tutaj poradzą. Oho, wojna jest, wojna jest, chwila, wojny. To jest po prostu wojna tego sojuszu, ta? No racz, no chyba. Dobra, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzą. Epoka rozpaczy jeszcze jest, co jest? Coś tu wybuchło, zieloni będą przejmować tutaj jakąś wioskę. Się tutaj biją. To mógłbym jeszcze epokę chaosu włączyć. To będzie jeszcze ciekawsze teraz, myślę. No i przejęli ją, ale nie, dobra, przejęli ją. Okej, tutaj jakieś po pożary są w ogóle. Tu jakieś bitwy się wszędzie dzieją. Jakąś e ciekawą epokę bym im chciał na to odpalić. Epokę lodowcową. O, tu się, tu się dzieje bitwa. Chwila, tu się coś działo. No tu ogólnie się wszędzie biją. Okej, ci tutaj sobie rozwija rozwijają tą wioskę. Dobra, oni będą już ją odbijać. A nie, teraz ona przypada dla tych białych, dobra. Ale oni tutaj cały czas są w sojuszu, co nie? Warstwa sojuszy, no. Ale tutaj ci zieloni wygrywają. Ci mają coraz mniej ludzi, ci na górze. No wydaje mi się, że ci na dole zieloni wygrają to. I tutaj, tutaj cały czas są jakieś bitwy, bo tu jest wszędzie woda, tutaj jakieś przejście po prostu. Oho, bitwy morskie. Bitwa morska. Ale tutaj wydaje mi się, że ci na górze będą w stanie się wybronić. Ciekawe. Okej, ci mają coraz mniej H P, no, no i nie udało im się. Ale ci już jak mają mało ludzi w ogóle. Tutaj kolejna wioska będzie przejmowana chyba, chociaż nie, dali radę się wybronić. Okej, znowu są atakowani. Nie no, i jeszcze tutaj jakieś te spadają, no spadają meteoryty, czy meteory, czy to jedno i to samo. Ale to koniec końców ci na górze, ci biali zaatakowali tych na dole i tutaj wciągnęli swoich sojuszników w wojnę. Im się tutaj nie opłaca, bo oni tracą swoje wioski. Aha, oni też mają problemy z jedzeniem chyba. To mogę im zmienić epokę. Epoka nadziei. Nie, epoka słońca niech będzie. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzą. To powinna być jakaś susza po prostu chyba, co nie? No. Tutaj dochodzi do jakichś kolejnych bitew i zieloni znowu będą przejmować jakąś wioskę, okej. Mógłbym im pomóc albo przeszkodzić, bo widzę, że mimo wszystko jednak ci czerwoni dominują na morzu. Oni tutaj mają to coś, co im pomaga się bronić na morzu. Teoretycznie mógłbym, mógłbym im to zniszczyć, ale nie wiem, czy chcę. Ork, a co gdyby tu orka postawić? Aha, on będzie niszczył wszystko. Tutaj dochodzi już do bitwy, walczą o swoją stolicę i postawię tutaj trochę orków, elfów i jeszcze tego czegoś. I zobaczymy, co się tutaj stanie. Na razie jest ciągle pięć procent. Nie, ale wydaje mi się, że to już jest... Tutaj wszystko już jest przesądzone, myślę. Bo ta wojna będzie trwała do końca, chociaż tutaj, tutaj jest bitwa. Ale tutaj już jest dużo pożarów, widzę. Tutaj ci na górze próbują jakoś przejąć ich tutaj miasto, ale jakoś im się nie udaje. Okej, uda im się, uda im się. A może? Nie no, udało im się, dobra. Nie no, oni tutaj jeszcze są w stanie jakoś odratować się. A nie, jednak nie. Oho, i tutaj już też będzie upadek. No i tutaj pozostała ostatnia cywilizacja. A oni się tutaj też będą bili? Nie, tutaj pożar jest, aha. A wszędzie też są pożary, czy jak to jest? Nie, tutaj sobie radzą z tą epoką suszy, tylko tutaj sobie nie radzą. Tu, je, tu jest pożar. No to tutaj już będzie koniec, myślę. Chociaż mógłbym tutaj deszczem to ugasić. Kula do kręgli, mogę im to zrzucić, a dobra.
No nie, no to już jest koniec. Wygrali ci na dole, osobiście uważam. Tylko mogę poczekać, aż im, oni się tutaj spalą do końca. Mogę w sumie już ich poprosić, żeby ich tutaj dobili. Szept wojny? Niech się tutaj zaatakują. No i to chwila minie, aż tutaj zostaną przejęci. Chociaż i tak tutaj już sześć osób pozostało, jakieś pożary są. No i koniec. I wszystko należy do jednej cywilizacji.